Grudzień w Teatrze Wielkim to zawsze okres pełen okolicznościowych wydarzeń związanych ze świętami i Nowym Rokiem. Tym razem nie będzie inaczej, bowiem zaprosimy Państwa na koncerty kolędowe, na wieczór sylwestrowy, a także na premierę opery Pucciniego Dziewczyna z Dzikiego Zachodu.
Jesteśmy w miejscu przygotowywania dekoracji do opery Dziewczyna z Dzikiego Zachodu w scenografii pana Kamila Lendy. W ogóle cała dekoracja jest, mimo że to się dzieje na Dzikim Zachodzie, troszeczkę współcześnie potraktowana. No i po prostu tutaj mamy takie elementy gór, które teraz za mną są już w części wykonane. Będą takie elementy kolumn, które będą tworzyły tak zwane góry i tło do projekcji, bo tutaj w tej dekoracji będzie ważną bardzo część odgrywała projekcja. No więc nasze elementy, które tutaj tworzymy, są bazą, na których pan Kamil Lenda będzie pewne projekcje wyświetlał i to wszystko doda całości jeszcze lepszego blasku. Mamy sporo pracy, bo to jest dosyć duże elementy są, więc tak jak na naszej scenie trzeba przygotować to z dosyć dużym rozmachem, jeżeli chodzi o wymiar. No i to wszystko w krótkim dosyć stosunkowo czasie, więc czeka nas jeszcze ogrom pracy.
Dziewczyna z Dzikiego Zachodu Pucciniego pojawiła się po raz pierwszy w Polsce właśnie tu, w Łodzi, ponad 50 lat temu, kiedy szukaliśmy godnego zwieńczenia cyklu Muzyka Świata, wpadłem na pomysł, że połączenie tak wielu gatunków muzycznych, westernu, niektórzy nawet nazywają to spaghetti westernem, wielu nacji, które zamieszkują Amerykę Północną, wreszcie nazwy, którą nosi bar w tej operze, a bar nosi nazwę Polka. Pomyślałem, że Ten tygiel narodowościowy, tygiel stylów muzycznych warto pokazać w Łodzi. Ale dlaczego ta opera pojawia się tak rzadko? Prawdę mówiąc nie wiem. Jest to po prostu arcydzieło. I Dziewczyna z Dzikiego Zachodu, która miała swą premierę w Nowym Jorku, była pierwszym dziełem Pucciniego napisanym dla Metropolitan Opera, odniosła wielki sukces, ale przede wszystkim była najsłynniejszą premierą w historii wszechczasów. Występowali najwięksi artyści, bilety były najdroższe w historii. Mam nadzieję, że tu w Łodzi uda się przedstawić to dzieło w godny sposób, tak aby publiczność rzeczywiście, tak jak w Nowym Jorku, przychodziła tłumnie, a pierwsza szansa już 17 grudnia.
W obecnej chwili jesteśmy na półmetku, jeżeli chodzi o produkcję kostiumów. Są to kostiumy odmienne od tych, które mieliśmy do tej pory, dlatego że jest to nowość w naszym teatrze. Nie mieliśmy takiej produkcji w naszym teatrze. Nie mieliśmy westernu, nie mieliśmy Dzikiego Zachodu, nie mieliśmy Gorączki Złota. Musieliśmy wykonać specjalne formy na kapelusze, formy na kowbojki męskie. Także no, jest to specyficzny spektakl. Głównie występować będzie na scenie chór męski, soliści oczywiście Teatru Wielkiego, bo mamy tylko dwie role damskie. Na scenie będzie większość mężczyzn. W związku z tym tych męskich kostiumów jest więcej.
W tym roku zaplanowaliśmy dla Państwa podwójny koncert kolęd. Odbędzie się pierwszy 11 grudnia, drugi 21. Bardzo chcemy, aby ten koncert był w oprawie klasycznej. Wystąpią dla Państwa soliści Teatru Wielkiego w Łodzi, zespół chóru, również chór dziecięcy i chór Verdiana. Koncert ten będzie w wyjątkowej oprawie scenograficznej. Na pewno będą Państwo mile zaskoczeni.
Jak co roku 31 grudnia zaprosimy Państwa na wieczór sylwestrowy. Zespół baletu, w którym ja też uczestniczę, będzie się mógł zaprezentować na scenie wraz z solistami, chórem i orkiestrą. Ten wieczór będzie obfitował w fragmenty z naszych repertuarowych spektakli, w których również uczestniczy balet. Będą tam sceny zespołowe, solistyczne, które mają Państwo szansę oglądać na deskach naszego teatru przez cały rok. Podczas tego wieczoru mam nadzieję, że magia tańca wraz z barwnymi kostiumami wprowadzi Państwa w szampański nastrój.
Partnerem programu jest Teatr Wielki w Łodzi.